Słowa Jezusa witaj z Brata i Systry. Dzisiaj w Cerkwie czytamy fragment z 19 rozdziału Ewangelii W Ukrainie czytamy e, inny fragment. Czytajmo. Tam jest wspomnienie, e, które mają e, swoje e, określone czytania. Kiedy e, ja byłem w Polsce, to wybrałem dzisiaj sam ten fragment, który czytam w innych... В інших о, о церквах е, і саме 19 розділ руки. Як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи. Якби й ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, а тепер воно закрите перед твоїми очима. Поприйду дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе ображуть, і стиснуть тебе звіду. Z widu bo one roz, rozczaruje tebie i twoich dzieci, jakie będą tobie i nie zostawia w tebie kamienia na kamieni za to, że ty nie zrozumiałeś czasu Twoich widzien. Do sierpnia 79 roku mniej 20 tysięcy ludzi zginął w e, i wywierżenia wulkanu Wezuwia. To jest miasto Pompeji. Na to kto z was był tam, w ludzi, którzy żyli na niewiarygodnym poziomie kultury, można powiedzieć, jakoś takomu, nie, znowu, e, i jakoś takiemu rozwytku I to wszystko w jednym momencie przestało istnieć. Ale co ciekawe, miasto Pompeji było, było znane z Домів проституток, такого життя знищеного морального життя. Проституція була e, дуже розповсюджена, оргії, і, і, і взагалі таке аморальне життя було частиною e, jakby, e, життя в цьому місті. I kiedy zacząłem robić rozkupki, pamiętałem, że tam nawet sztuka była, bo było bardzo takich elementów erotyzmu i pornografii. I rymne nie miały żadnych jakby obmierzeń w tym. To, to było żałobne. I tam żyły też i pewne Jewry, i pierwszy chryścijanie. Oni miały zawsze inne stawienia do tej sfery ludzkiego życia. I w dzień Zagłady jakiś evrej albo Chrześcijanin na stini domówki w tych takie słowa, wyryć takie słowa Sodom i Gomora, i też zaginął. że w Talmudie napisano, że człowiek, który stworzył świat, to na świecie podrwał dziesięć mirok krasy. І дев'ять з них було передано Єрусалимові. Каже, що також Бог дарував світові десять мірок страждань, і 9 Бог подаровано саме Єрусалимові. Хотів би сказати, що може одну мірку Бог подарував Україні. Напевно, Бог любить місто Єрусалим. Йерусал... Miasto Meru, Jeruzalem, ale też wiadomo, że to w tym miejscu dużo strażdało Tam bardzo strażdani, i dzisiaj też tam rozłam, rozkół tam różnej grupy ludzi, rzyjani, musulmani, jeńcy, już sobą wyrugują. Jezus płacze, kiedy idę wchodzi na górę, na olivną górę. Він побачив, е побачив це місто. І сьогодні там на цьому місці, де Ісус мав плакати, як каже традиція, побудував капличку, і вона має таку форму сльози, і на називає називається е ця капличка Домінус Флевіт, тобто Господь заплакав плаче, бо місто ні розпізнало часу своїх відвідин, не розпізнало Бога, як і в особі Ісуса Христа прийшов, Підкинуло його заклик до миру, поєднання. І тому закінчилася історія цього міста. Римський агресор зруйнував. powbywały częściowo, resztę wygnęli z miasta i to Tak jak Jezus dzisiaj rozkazuje, historia Jerozolimy mogła być zupełnie inna. I może sobie postawić to zapytanie, czy ja rozpoznaję się na Bożego, który przyszedł, że przynieść mi mir i zgodę, любов. Mm. W 70. roku przyszły niemiecki imperator Tyt, Vespasian i jego legiony zrujnowali miasto. Najpierw wzięli miasto w obłokach, potem to wszystko, i chram. Miasto, miasto w zachali przestało istnieć, nawet Jewry mieli sądów, gdzie miasto znajdowało się. To, co budowało, jest nowe miasto, nazywało go Kapitolina, Capitolina. Nawet nazwy nie istnowało. I znania do Jerusalema kraje serce Jezusowi. win płacze i te słody smutku, ta spiewczutia, on nie zasłuży Jerusalemu. Tuż za miastem. najbutniej ruinowania, będzie następstwem grucha i wytknęcia Bożego Słowa. взагалі особи Спасителя. Ісус знає, що станеться, але Цього не зупиняє. Він все одно бере Хрест і віддає життя за мешканців Єрусалима, за нас теж. Попри їхній наш гріх, попри, попри, попри гріх жителів Єрусалима, попри мій гріх твій. Bóg nie przestaje nas lubić, chce nas. I Czasem to ważko powiedzieć, ale Bóg nas naprawdę nas lubi. On bezwzględnie sumuje przez nasze grzechy, widzi, za jej cierpienia, zawdają zawodzą nam. E, tak. Ale Jezus cierpliwie czeka na nasze nawrócenie i gotowy nam przebaczyć grzechy. Є одним з таких ключових шляхів, який повертає нас до Господа, є тайство миропомазання, є тайство примирення, перепрошую, де дозволяє своїм гріхам обтяжувати своє серце. E, Позбуться e, своїх гріхів на сповіді вже найближчим часом. А коли посповідаєшся, то подякуємо щиро. Бог не хоче. twojego pokarania. Jezus płacze, bo te ślady Jezusa to jest dokaz lubowi, Lubowi, Twoje pospowiedzi, ja to Jemu obowiązkowo podziękuj za Jego dobrotu i radzi Jezusowi w tej swobodzie widu Gricha, Tylko On może dać taką swobodę. Ślady e, Jezusa je jest Boże myślenie winbaczyc e, niepotrzebne strażdania jakie nas wiedkum narosudłowo z bu, buntu proty Bożej woli. To mu warto się od nim spodziewać się z u woci i też też płakać nad swoimi ślużami nad swoim grzechami płakać i grzybkimi ślużami ale cze nie może być śluzy rozpaczu Jezus chce, o w nas były ślądy, lubowie. I czekaje same, same takiego rozkajenia, szczerego naszego rozkajenia. Co dla Niego jest najbliższe rozradą. Zapraszamy wam dniu dnia. W imię Jezusa Chrystusa.